Witajcie! Dziś porozmawiamy o diagnostyce i naprawie klimatyzatorów GREE. Niezależnie od tego, czy jesteś doświadczonym instalatorem, czy dopiero zaczynasz swoją przygodę z serwisowaniem urządzeń HVAC, ten materiał pomoże Ci w nauce sprawnego diagnozowania błędów. To oczywiście procent wielkiego zasobu, jaki chcemy Ci przekazać. Zaczynajmy! Aby prawidłowo przeprowadzić diagnostykę, potrzebujemy kilku kluczowych informacji. Jakiego typu szeregu jest urządzenie, które mamy przed sobą, jaki kod błędu się wyświetla i jakie są jego możliwe przyczyny. Wszystkie te informacje znajdziemy w DTR oraz kompendium serwisowo-montażowym dostępnym w strefie instalatora. Co jednak, jeśli nie ma kodu błędu? Wtedy musimy określić, czy urządzenie faktycznie nie działa poprawnie, czy po prostu działa zgodnie ze swoim programem. Dla przykładu, jeśli temperatura w pomieszczeniu wynosi 15 stopni Celsjusza, a użytkownik ustawi chłodzenie na 16 stopni Celsjusza, jednostka zewnętrzna nie uruchomi się, ponieważ temperatura otoczenia jest zbyt niska. Może to wyglądać na awarię, ale w rzeczywistości jest to prawidłowe działanie urządzenia. Jeśli jednak kod błędu się pojawia, najważniejsze jest jego poprawne odczytanie. Każdy kod może mieć różne znaczenie w zależności od modelu klimatyzatora. Dla przykładu, błąd H6 będzie błędem silnika wentylatora jednostki wewnętrznej dla urządzeń RAC, a dla urządzeń U-Match będzie błędem silnika wentylatora jednostki zewnętrznej. A jak znaleźć rozwiązanie problemu? W kompendium serwisowo-montażowym każdy błąd ma przypisane drzewko diagnostyczne, które krok po kroku przeprowadzi nas przez proces identyfikacji przyczyny. Jeśli jakieś informacje tam zawarte są niejasne, można skontaktować się z infolinią techniczną. Wiele błędów posiada kilka przyczyn. W tych przypadkach musimy działać metodą eliminacji. Najpierw sprawdzamy najprostsze, wręcz prozaiczne przyczyny, a dopiero potem przechodzimy do tych bardziej skomplikowanych. Oczywiście sama wiedza to nie wszystko. W diagnozowaniu usterek niezastąpione są narzędzia zarówno ręczne, elektryczne, chłodnicze czy termometry. W przypadku bardziej skomplikowanych problemów kluczowe jest użycie interfejsu diagnostycznego, czyli debuggera. Interfejs taki pokazuje odczyty, jaki widzi elektronika układu. Pozwala on odczytać parametry pracy urządzenia i ocenić, czy elektronika działa poprawnie. Sam debugger pomoże nam tylko w jednej przypadłości. Rozstrzygnie sprawność płyt elektronicznych klimatyzatora, na przykład kiedy nie wiemy, która powoduje błąd. Nie jest on w stanie wskazać nam dokładnego rozwiązania. Za jego pomocą można stwierdzić, czy parametry pracy są poprawne, dzięki czemu możemy wywnioskować, co powoduje niepoprawną pracę klimatyzatora. Podsumowując, skuteczna diagnoza to wiedza, odpowiednie narzędzia i metodyczne podejście do problemu. Jeśli masz wątpliwości lub natrafisz na trudniejszy przypadek, zawsze możesz skorzystać z infolinii technicznej GREE, gdzie specjaliści pomogą Ci znaleźć najlepsze rozwiązanie. Dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś konkretne przypadki, które chcielibyście omówić w kolejnym materiale. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.